Nikt w polskim showbiznesie nie spodziewał się, że to właśnie Edyta Golec, kobieta od lat uznawana za jedną z najbardziej stabilnych, uśmiechniętych i pogodnych artystek, stanie się bohaterką jednej z najbardziej wstrząsających historii ostatnich lat. Jej życie, zbudowane na rytmie muzyki, wspólnych występów, rodzinnej harmonii i pozornie nienaruszalnego małżeństwa, zaczęło pękać nie gwałtownie, lecz powoli, boleśnie, jak szkło, w którym z każdym dniem pojawia się nowa rysa. A ona, choć zawsze słynęła z intuicji i wrażliwości, była ostatnią osobą, która wierzyła, że te rysy mogą doprowadzić do całkowitego roztrzaskania. Od miesięcy nosiła w sobie niejasne przeczucie, którego nie potrafiła nazwać. Z początku myślała, że to zwykłe zmęczenie trasą koncertową, przepracowaniem, presją mediów, a także codziennością, która nigdy nie daje artyście dłuższej chwili wytchnienia. Jednak coś w spojrzeniu jej męża zaczęło się zmieniać. Nie od razu, nie gwałtownie, raczej w sposób subtelny, prawie niezauważalny dla postronnych. Ale dla niej, kobiety żyjącej u jego boku od lat, było to jak cichy alarm, którego sygnału nie dało się już dłużej ignorować. Właśnie w tych pierwszych, ledwo uchwytnych zmianach kryła się tragedia, która miała wkrótce nadejść. Edyta pamięta tę fazę jak serię pojedynczych ujęć, krótkich, lecz bolesnych scen, zapisanych w pamięci z fotograficzną dokładnością. Rozmowy urywane wcześniej niż zwykle, wiadomości, na które nie otrzymywała odpowiedzi, telefony odbierane szybko, niemal nerwowo, przy czym mąż odwracał wtedy wzrok, jakby jego oczy zdradzały więcej, niż chciałby przyznać. Atmosfera gęstniała. Czasem, kiedy siedzieli obok siebie przy stole, dzieliła ich nie odległość kilkudziesięciu centymetrów, lecz dystans emocjonalny tak potężny, że Edyta czuła się jak obca osoba w życiu człowieka, który jeszcze niedawno ściskał jej dłonie na scenie i szeptał, że bez niej jego muzyka nie miałaby sensu. To właśnie wtedy zaczął się cichy upadek. Powolny, lecz nieubłagany. Każde zaniedbane spojrzenie, każdy zbyt szybki uśmiech, każdy wieczór spędzony poza domem stawał się kolejną struną napiętej wewnętrznej liry, która w końcu musiała pęknąć. Edyta nie chciała myśleć źle. Wychodziła z założenia, że miłość, prawdziwa miłość, dźwiga dużo więcej niż chwilowe oddalenie. Całe życie wierzyła, że fundament ich małżeństwa jest wystarczająco silny, by przetrwać każdy kryzys, każdą próbę. Ale codzienność zdawała się brutalnie podważać tę wiarę. Najpierw pojawiły się słowa znajomych, niby przypadkowe, niby neutralne, ale wywołujące dreszcz niepokoju. Twój mąż ostatnio jakoś mniej towarzyski. Widziałam go w centrum, ale chyba nie był sam. Wyglądał na zamyślonego, jakby był gdzie indziej myślami.
Słuchała tego ze sztucznym uśmiechem, próbując zatrzymać w sobie narastającą falę przeczucia. Nie chciała nikogo prosić o wyjaśnienia, nie chciała oskarżać, nie chciała nawet wyobrażać sobie scenariuszy, które podsuwała jej wyobraźnia. Ale z każdym dniem było trudniej. Jedna noc szczególnie zapisała się w jej pamięci. Noc, która stała się preludium do ostatecznego rozstąpienia się ziemi pod jej stopami. Było po północy. Dom był cichy, a jedynym dźwiękiem był tykający zegar, przypominający jej o kolejnych minutach niepewności. Mąż spóźniał się coraz częściej, ale tamtego wieczoru nie odbierał nawet telefonów. Edyta siedziała przy oknie, obserwując ciemność przełamywaną światłami przejeżdżających samochodów. To w tej ciszy poczuła coś, co później nazwała pierwszym prawdziwym pęknięciem. Jakby dusza, nie ciało, zaczęła ją boleć. Wybrała numer po raz kolejny, a potem jeszcze raz. Bez odpowiedzi, bez sygnału, bez żadnej reakcji. Nagle poczuła, że coś w niej zaczyna topnieć, a wraz z tym topnieniem rodziła się desperacja. Znała swojego męża od lat, wiedziała, że ma swoje słabości, że czasem gubi się w pracy, że bywa przemęczony, ale nigdy wcześniej nie znikał bez słowa. Nigdy nie milczał w taki sposób. Tej nocy zasnęła dopiero o świcie, z telefonem w dłoni i sercem, które biło nierówno, jak źle nastrojona perkusja. Kilka dni później wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło sposób, w jaki patrzyła na swoje małżeństwo. Telefon jej męża, pozostawiony na komodzie, co samo w sobie było nietypowe, bo od pewnego czasu zabierał go absolutnie wszędzie, zaczął wibrować. Zwykła wiadomość, zwykły sygnał, ale w tym dźwięku było coś więcej. Coś, co sprawiło, że serce Edyty niemal się zatrzymało. Kocham cię, nie mogę się doczekać wieczoru. Te cztery krótkie zdania, wyświetlone na ekranie, były jak ostry nóż, który przecina wszystkie wątpliwości. To nie był przypadek, nie był to żart, nieporozumienie, nie rozmowa z kimś z rodziny. Brzmiało to zbyt intymnie, zbyt jednoznacznie, zbyt definitywnie. Edyta stała nad telefonem, czując, jak w jej wnętrzu coś fundamentalnie pęka. Najpierw przyszła fala gorąca, potem chłód, który wypełnił całe ciało. W głowie zaczęły jej się układać wszystkie drobne elementy. Nieobecny wzrok, telefon chowany przed nią, przeciągające się wieczory, wymówki, powtarzane zbyt łatwo, zbyt automatycznie. Nie mogła oddychać. Dosłownie. Jakby powietrze stało się zbyt ciężkie, zbyt gęste, aby mogła je wciągnąć. Podparła się o komodę, czując, że nogi zaczynają odmawiać jej posłuszeństwa. Gdyby ktoś wszedł do pokoju w tamtej chwili, zobaczyłby kobietę, która właśnie utraciła wszystko. Nie dlatego, że jej mąż nie wrócił, ale dlatego, że wrócił jako ktoś zupełnie inny.
To był moment, w którym Edyta zdała sobie sprawę, że niczego już nie da się cofnąć. Zbyt dużo było znaków, zbyt wiele dowodów, zbyt wyraźna była treść tej jednej wiadomości. A jednak, jak to często bywa w ludzkiej naturze, po pierwszej fali szoku przyszła desperacka próba racjonalizacji. Może to pomyłka, może ktoś napisał do niewłaściwej osoby, może, może. Ale im dłużej stała nad telefonem, tym bardziej czuła, że jej serce, ta część, która przez lata ufała bezwarunkowo, zaczyna rozpadać się w sposób bezpowrotny. Kiedy mąż wrócił tamtego popołudnia, Edyta widziała w jego oczach wszystko. Strach, zmęczenie, niepewność, ale przede wszystkim świadomość, że prawda wychodzi na powierzchnię. Nie musiała nic mówić. Jej twarz, jej spojrzenie, jej drżenie dłoni zdradzały, że wie. A on, zamiast zaprzeczyć, zamiast walczyć o ostatnią nić godności, wyglądał jak osoba, która już dawno przestała walczyć. W tym milczeniu obojga kryła się cała tragedia. Tragedia kobiety, która wierzyła zbyt długo, i mężczyzny, który przestał być tym, kim obiecał być. Kiedy prawda w końcu wyszła na jaw, Edyta nie krzyczała. Wbrew temu, co wielu wyobraża sobie o kobietach zdradzanych, ona nie wpadła w histerię, nie rzucała oskarżeń, nie domagała się natychmiastowych wyjaśnień. Najgorsze w cierpieniu Edyty było to, że było ciche, niemal godne, jakby nie chciała dać mu przywileju oglądania jej w chaosie. A jednak to milczenie było dla niej najcięższą torturą, bo zamiast złości, która mogłaby dać jej choćby chwilową ulgę, jej wnętrze wypełniało stopniowo coś znacznie gorszego – poczucie rozpadu tożsamości. Przez wiele lat budowała swoje życie wokół miłości, lojalności, wspólnej pasji i pracy. Jej małżeństwo było nie tylko związkiem, ale fundamentem, na którym stała jej kariera, rodzina i emocjonalna stabilność. Dlatego w pierwszych godzinach po odkryciu zdrady czuła się tak, jakby wszystko, co do tej pory uważała za pewne, osuwało się spod jej stóp. Kiedy mąż wszedł do domu, Edyta czuła narastające napięcie, jakby powietrze stało się gęstsze, cięższe, trudniejsze do oddychania. On również to czuł. Każdy jego krok, każdy ruch, każdy gest zdradzał niepewność człowieka, który zrozumiał, że nieustannie goniące go widmo w końcu go dogoniło. Nie spojrzał jej w oczy. Zdjął buty powoli, niemal ceremonialnie, jakby przedłużał moment nieuniknionej rozmowy. A ona wciąż milczała, opierając się obok stołu, trzymając dłonie splecione tak mocno, jakby to była ostatnia rzecz, która trzyma ją w pionie. Wiedziałaś? Zapytał cicho, jakby liczył na to, że jej odpowiedź da mu usprawiedliwienie.
Ale Edyta nadal nie odzywała się. W jej głowie panował chaos, ale jej twarz była spokojna, wyprana z emocji, jakby to nie ona przeżywała największy dramat swojego życia. Dopiero po dłuższej chwili uniosła wzrok. Jej oczy były zaczerwienione, ale suche. Głos, kiedy w końcu przemówiła, był na granicy szeptu. Chcę usłyszeć prawdę. Nie wersję, którą powiesz mediom. Nie tę, którą powtórzysz sobie, żeby poczuć się mniej winny. Chcę prawdy. Te słowa zapadły w ciszę jak kamień w wodę. Mąż nie próbował się bronić, nie tłumaczył, nie usprawiedliwiał. A to bolało ją jeszcze bardziej, bo jego rezygnacja oznaczała coś gorszego niż zdradę. Oznaczała, że stracił wolę walki o nią. Po tej rozmowie Edyta zamknęła się w pokoju. Nie po to, by uciec, ale po to, by odnaleźć w sobie choć odrobinę emocjonalnego porządku. Ale zamiast spokoju przyszła lawina wspomnień, która uderzała jedna po drugiej, jak fale rozbijające się o skały. Przypomniała sobie pierwsze wspólne koncerty, nocne rozmowy po występach, momenty, w których mąż trzymał ją za rękę podczas najtrudniejszych chwil ich kariery. Każdy obraz, który kiedyś był symbolem miłości, teraz stał się bolesnym przypomnieniem, jak bardzo się od siebie oddalili. Najgorsze były jednak te sytuacje, które teraz nabierały nowego znaczenia. Każde spóźnienie, każdy telefon odebrany za ścianą, każdy wieczór, kiedy mówił, że musi jeszcze załatwić kilka spraw. Te wszystkie drobiazgi, które Edyta kiedyś ignorowała, teraz układały się w jedną spójną, okrutną całość. I najboleśniejsze pytanie, jakie zadawała sobie w ciszy pokoju, brzmiało: kiedy to się zaczęło? Kiedy straciła go po raz pierwszy? Kiedy przestał ją kochać? Ale nie znalazła odpowiedzi, bo najgorszą prawdą było to, że nigdy nie dowie się dokładnie, kiedy ich miłość zaczęła umierać, a świadomość tej niewiedzy sprawiała jej większy ból niż sama zdrada. Edyta próbowała oddychać głęboko, ale każdy wdech przypominało ciężarze, który spadł na jej serce. Złość mieszała się z niewiarą, smutek ze wstydem, a poczucie straty z desperackim lękiem przed przyszłością. To, co czuła, nie było jednowymiarowe. To był kalejdoskop emocji, który zmieniał się z minuty na minutę. Przez chwilę miała wrażenie, że jej ciało zdradza ją tak samo jak człowiek, którego kochała. Dłonie jej drżały, serce biło zbyt szybko, wzrok zamazywał się. Zastanawiała się, czy jest w stanie dalej funkcjonować po takim ciosie, czy będzie potrafiła wyjść na scenę, uśmiechnąć się, zaśpiewać tak, jakby nic się nie stało. W jej zawodzie emocje są jednocześnie źródłem siły i największą słabością. A ona właśnie straciła kotwicę, która przez lata pozwalała jej trzymać równowagę.
Noc była długa, najdłuższa w jej życiu. Leżała w łóżku, obok którego zawsze spał jej mąż, ale tym razem przestrzeń obok niej była nie tylko pusta fizycznie, była pusta emocjonalnie, symbolicznie. Pustka wydawała się tak namacalna, jakby można było dotknąć jej dłonią. Zza ściany dobiegał cichy odgłos kroków. Mąż chodził tam i z powrotem, jakby ta przestrzeń była zbyt ciasna, by pomieścić jego poczucie winy. Ale mimo jego obecności Edyta czuła się samotna bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Próbowała zasnąć, ale obrazy z dnia, słowa, które wypowiedziała i te, które chciałaby wypowiedzieć, wracały jak natrętne cienie. Co chwilę przewracała się na drugi bok, starała się uspokoić oddech, ale ciało nie słuchało. Nawet łzy nie przynosiły ulgi. Czuła się tak, jakby jej oczy wyschły, a serce stało się zbyt ciężkie, by pomieścić jakiekolwiek emocje. Najbardziej przerażające było to, że nie wiedziała, co przyniesie jutro. Czy chce walczyć o małżeństwo? Czy chce odejść? Czy jeszcze kocha? Czy może kocha tylko wspomnienie tego, kim kiedyś byli? Czy to koniec, czy początek upadku? Nad ranem, gdy pierwsze światło delikatnie wdarło się do sypialni, Edyta poczuła, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Ta świadomość była brutalna, ale równocześnie nieunikniona. Wiedziała, że przed nią teraz czas decyzji, konfrontacji, bólu i wyzwań, na które nikt nie może jej przygotować. Ale wiedziała też jedno. To dopiero początek końca, a największy cios dopiero miał nadejść. Świt kolejnego dnia nie przyniósł ani ukojenia, ani odpowiedzi. Promienie słońca wpadały do domu Edyty w sposób niemal ironiczny. Jasny, ciepły blask zderzał się z ciemnością, która wdarła się w jej wnętrze. Cały świat wydawał się iść do przodu, tylko ona utknęła w miejscu, jakby czas odmówił jej łaski ruchu naprzód. Nawet zwykłe czynności, wstanie z łóżka, przygotowanie herbaty, spojrzenie w lustro stały się wyzwaniem. Lustro szczególnie, bo patrząc w nie widziała nie tylko zmęczoną twarz, ale także pęknięcie, które było głębsze niż zmarszczka. Było niemal jak blizna na duszy, widoczna tylko dla niej, ale bolesna przy każdym spojrzeniu. W takich chwilach najtrudniejsze nie są rozmowy z tym, kto nas zranił. Najtrudniejsze są rozmowy z ludźmi, którzy nie wiedzą nic, ale czują wszystko. Tego dnia telefon Edyty zaczął dzwonić z częstotliwością, która normalnie oznaczałaby nowości, propozycje, zaproszenia, a czasem także plotki, które media chciały omówić z pierwszej ręki. Tym razem jednak każdy dźwięk telefonu był jak ukłucie, jak przypomnienie, że jej życie zawodowe nie zatrzyma się tylko dlatego, że jej serce pękło.
Musiała odebrać przynajmniej kilka połączeń z menadżerem, z organizatorami koncertów, z ludźmi, którzy nie mieli pojęcia, jaki dramat rozgrywa się w jej domu. Wszystko u ciebie w porządku? Pytali. To pytanie brzmiało jak kpina losu, ale Edyta odpowiadała z automatu. Tak, oczywiście, po prostu jestem zmęczona. Zmęczona. To słowo było jednocześnie prawdą i kłamstwem. Prawdą, bo czuła się wyczerpana jak nigdy wcześniej. Kłamstwem, bo zmęczenie było tylko czubkiem góry lodowej, której nikt poza nią nie mógł dostrzec. Przez kilka godzin próbowała normalnie funkcjonować, ale w środku duszy wiedziała, że coś się w niej zmieniło nieodwracalnie. Jakby dotychczasowy kompas emocjonalny przestał działać, a ona nie potrafiła znaleźć nowego kierunku. Edyta wiedziała, że nadchodzi moment, którego nie uniknie. Musiała znów porozmawiać z mężem, nie jako kochająca żona, ale jako kobieta stojąca na krawędzi dwóch światów, przeszłości i przyszłości. On czekał na nią w salonie, siedząc na skraju kanapy, jak ktoś, kto przewiduje wyrok, ale ma jeszcze nadzieję na łagodniejszą wersję. Tym razem Edyta weszła do pokoju nie z pustką w oczach, lecz z odwagą, która przyszła z bólu. Paradoksalnie, to właśnie zdrada sprawiła, że poczuła w sobie nową siłę. Siłę kobiety, która wie, że od tej decyzji zależy całe jej dalsze życie. Chcę wiedzieć wszystko, zaczęła spokojnie, choć jej głos drżał. Nie tylko to, że mnie zdradziłeś. Chcę wiedzieć dlaczego. Chcę zrozumieć, kiedy przestałeś mnie kochać. To pytanie zawisło w powietrzu jak ciężka mgła. Mąż przełknął ślinę. Wiedział, że nie może jej okłamać. Wiedział też, że prawda będzie dla niej jak kolejny cios. To się stało. Zaczął powoli. Bo przestaliśmy ze sobą rozmawiać, bo zgubiłem się w sobie. To nie była twoja wina, to była moja słabość i mój egoizm. Edyta słuchała w milczeniu. Każde jego słowo wchodziło w nią jak drzazga, bolesna i trudna do usunięcia. A ona? Zapytała w końcu. Zapadła długa cisza. Wiedziała, że odpowiedź ją zrani, ale potrzebowała jej, żeby móc iść dalej. Ona była ucieczką, powiedział cicho. Ucieczką od wszystkiego, z czym sobie nie radziłem. Te słowa były jak uderzenie. Nie dlatego, że opisywały inną kobietę, ale dlatego, że jej mąż przyznał, że od niej uciekł. Od ich wspólnego życia. Od niej, tej, która stała obok niego podczas sukcesów i porażek. Po tej rozmowie Edyta poczuła się, jakby ktoś wyjął z jej wnętrza fundament, na którym od lat budowała wszystko. Już nie chodziło o to, kto i mu kiedy. Teraz chodziło o co dalej. I to pytanie stało się dla niej największym ciężarem. Przeszła do sypialni i zamknęła za sobą drzwi.
Usiadła na podłodze, przy ścianie, jakby tylko tam mogła znaleźć równowagę. Zaczęła analizować wszystko, co usłyszała. Jego słabość, jego zagubienie, jego zdrada i jej własne serce, które próbowało odnaleźć sens w tym, co sensu już nie miało. Myślała godzinami, w ciszy, w samotności, w bólu. Powtarzała sobie jedno zdanie, które w końcu stało się odpowiedzią: nie mogę żyć w świecie, gdzie moje życie jest kłamstwem. To zdanie zmieniło wszystko. Wejście w nowy etap, bolesny, ale konieczny. Kiedy wyszła z pokoju, jej twarz była blada, ale spokojna. Miała w sobie coś, czego nie miała od początku tego dramatu – determinację. Weszła do salonu i spojrzała mężowi prosto w oczy. Musimy się rozstać, powiedziała. Nie płakała, nie drżała. Jej głos był jak stal pokryta szkłem. Piękny, ale niebezpiecznie twardy. On próbował reagować, próbował mówić, ale ona uniosła dłoń, uciszając go. To nie jest decyzja z gniewu. To decyzja z bólu. Z bólu, którego już nie chce czuć. Wiedział, że przegrał. Nie w sensie małżeńskim, w sensie ludzkim, bo stracił kogoś, kto przez lata był jego opoką. Kiedy mąż spakował swoje rzeczy i opuścił dom, w środku Edyty pojawiła się pustka. Nie była to jednak pustka destrukcyjna. Była to przestrzeń, w której po raz pierwszy od miesięcy mogła poczuć siebie. Pierwszej nocy po jego wyjeździe nie mogła zasnąć, ale tym razem nie z bólu, raczej z dziwnego poczucia ulgi, że wszystko, co miało ją zranić, już się wydarzyło. Teraz pozostała tylko droga ku odbudowie. Patrzyła przez okno na nocne światła miasta i czuła, że choć jej świat runął, to ona sama wciąż stoi i że to, co dziś wydaje się końcem, może jutro okazać się początkiem czegoś nowego, mocniejszego, dojrzalszego, prawdziwszego. Historia Edyty nie jest opowieścią o zdradzie, jest opowieścią o przetrwaniu, o kobiecie, która musiała stracić coś najważniejszego, aby odnaleźć siebie, o sile, która rodzi się nie wtedy, gdy wszystko się układa, ale wtedy, gdy wszystko się rozpada. Ona upadła, ale wstała. I choć rana po zdradzie zostanie z nią na długo, to właśnie ta rana nauczyła ją, jak bardzo jest silna, silniejsza niż kiedykolwiek przypuszczała. Historia Edyty Golec nie kończy się łzami ani dramatycznym gestem, ale czymś znacznie głębszym, powolnym, świadomym odzyskiwaniem siebie. Bo choć zdrada męża była dla niej ciosłem, który odebrał jej dotychczasowy świat, paradoksalnie to właśnie ten cios obudził w niej siłę, o którą nigdy wcześniej siebie nie podejrzewała. Po rozstaniu, po tygodniach ciszy i chaosu emocjonalnego, Edyta zaczęła stawiać pierwsze kroki w kierunku życia, które nie opierało się już na czyjejś obecności, ale na niej samej. To był proces trudny, czasem powolny, czasem bolesny, ale nieubłaganie prowadzący ją w stronę nowego początku. Nauczyła się na nowo oddychać, bez lęku, bez przeszłości, wiszącej jak cień nad każdym dniem. Każdego ranka otwierała okna szerzej niż zwykle, jakby to powietrze miało ją oczyścić z resztek wspomnień. Zaczęła wracać do muzyki, nie jako obowiązku scenicznego, ale jako przestrzeni, w której mogła wreszcie mówić prawdziwym głosem. W miarę upływu czasu odkryła coś, co dla wielu zdradzonych kobiet staje się kluczową lekcją, że największą siłą nie jest przetrwać zdradę, ale nie pozwolić, by zdefiniowała resztę twojego życia. Edyta nie była już tą samą kobietą, którą była przed tragedią. Była silniejsza, dojrzalsza, bardziej świadoma własnej wartości. Zrozumiała, że życie potrafi rozpaść się na kawałki, ale człowiek ma niezwykłą zdolność, by z tych kawałków zbudować coś nowego, czasem piękniejszego niż dawniej. Nie było już miejsca na gniew. Gniew wypalił się jak ogień, który strawił wszystko, co miał strawić. Pozostał spokój. Spokój nie obojętności, lecz akceptacji. Spokój kobiety, która przeżyła własny upadek i mimo wszystko potrafiła wstać. Wiedziała, że przed nią jeszcze długa droga, pełna zmian, decyzji i nowych doświadczeń, ale patrzyła w przyszłość nie z lękiem, lecz z otwartością, bo najważniejsza prawda, której się nauczyła, brzmiała: nie zawsze wybieramy to, co nas spotyka, ale zawsze możemy wybrać, kim staniemy się po tym, co nas spotkało. Edyta wybrała odwagę, wybrała wolność, wybrała siebie. I choć jej historia była dramatem, była też świadectwem tego, że nawet najboleśniejsze doświadczenia mogą stać się fundamentem nowej siły. Nie ma tragedii bez końca. Jest tylko człowiek, który decyduje, czy zamknie się w swoim bólu, czy pozwoli sobie iść dalej. Edyta poszła dalej. Jeżeli ta historia poruszyła cię, zainspirowała lub skłoniła do refleksji nad tym, jak często w życiu upadki stają się początkiem czegoś nowego, koniecznie zostań z nami na dłużej. Każdego dnia opowiadamy historie ludzi znanych i mniej znanych, historie pełne emocji, dramatów, triumfów, przełomów i cichej siły, która rodzi się tam, gdzie życie wystawia nas na próbę. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych reportaży i opowieści, które zaglądają głębiej niż nagłówki gazet. Kliknij „Lubię to”, jeśli chcesz wspierać naszą pracę dziennikarską i pomóc nam docierać do większej liczby czytelników. Zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami, doświadczeniem lub opinią.
Każdy komentarz jest dla nas ważny. Twoje słowa budują społeczność ludzi, którzy nie boją się mówić o emocjach, prawdzie i ludzkiej wrażliwości. Udostępnij film lub artykuł osobie, która może potrzebować takiej historii. Może komuś doda otuchy, nadziei, siły. To, co robimy, ma sens tylko wtedy, gdy jesteś tutaj razem z nami. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć kolejne materiały pełne autentyczności, głębi i empatii. Dziękujemy za to, że czytasz, że słuchasz, że jesteś. A teraz zostań z nami dłużej, bo przed nami jeszcze wiele historii, które warto opowiedzieć.